A na planszy już nasza specjalna niespodzianka dla wszystkich zawodników startujących w Pucharze Europy Dzieci oraz dla naszych zacnych gości. Przed Wami nasi najlepsi zawodnicy, mistrz świata w konkurencji kumite, aktualny mistrz świata oraz Fukugo Daniel Iwanek oraz Justyna Marciniak, aktualna zdobywczyni Pucharu Europy Świata, zdobywczyni Pucharu Europy oraz Świata oraz Kamil Wendelewski, Tomasz Telej i Sebastian Batorski. Widzimy kitej, które również dzisiaj wykonywali zawodnicy na Pucharze Europy, ale tym razem w wykonaniu starszych kolegów. Daniel Iwanek, aktualny mistrz świata w konkurencji kumite, Justyna Marciniak, zdobywczyni Pucharu Świata i Pucharu Europy w karate tradycyjnym, wicemistrzyni świata w konkurencji kumite. Kitej w wykonaniu najlepszych zawodników lubelskiego klubu. A przed nami Daniel Iwanek, aktualny mistrz świata w konkurencji kumite, mistrz świata w konkurencji Fukugo, wielokrotny medalista Mistrzostw Europy i Polski oraz Justyna Marciniak, aktualna zdobywczyni Pucharu Świata, zdobywczyni Pucharu Europy, wicemistrzyni świata w konkurencji kumite, mistrzyni Europy. Mogą Państwo podziwiać mistrzowskie karate w wykonaniu zawodników z Lublina. Są to jedni z najlepszych zawodników na świecie i w Europie. A teraz możemy zobaczyć, jak sprawni są karatecy. Zdobywczyni Pucharu Świata Justyna Marciniak na Mistrzostwach Polski, które odbyły się w maju we Wrocławiu w tym roku, zdobyła 4 Złote medale to wyczyn, który nie udał się jeszcze do tej pory żadnemu zawodnikowi ani żadnej zawodniczce. W czerwcu w Gdyni powtórzyła sukces, zdobywając Puchar Świata. Przed Państwem Justyna Marciniak oraz Sebastian Matowski, Kamil Wędzelewski. Czy poradzi sobie? Do ataku ruszył Tomasz Telej. Ale co mistrzyni, to mistrzyni. Justyna Marciniak, zdobywczyni Pucharu Świata, Pucharu Europy, wicemistrzyni świata w konkurencji kumite, mistrzyni Europy w konkurencji Fukugo i kumite. Zdobywczyni 4 złotych medali na Mistrzostwach Polski. Tego wyczynu, ten wyczyn jeszcze nikomu się nie udał do tej pory. Przed nami Daniel Iwanek, aktualny mistrz świata w konkurencji kumite. Jest to pierwszy mistrz świata, polski mistrz świata w konkurencji kumite. Oraz mistrz świata w konkurencji Fukugo. Jest to pierwszy polski zawodnik, któremu udało się zdobyć dwa tytuły mistrzowskie Mistrzostw Świata. Pokaz technik w wykonaniu mistrza świata Daniela Iwanka. Daniel Iwanek, aktualny mistrz świata w konkurencji kumite, mistrz świata w konkurencji Fukugo, najlepszy zawodnik na świecie Europy. Daniel Iwanek i Kamil Wędzelewski, Sebastian Matowski, Tomasz Telej, wychowankowie senseja Andrzeja Maciejewskiego. Tak ćwiczymy karate w Lublinie. Akcji Daniel Iwanek, aktualny mistrz świata, jako pierwszy Polak zdobył dwa mistrzostwa świata i to pod rząd. 2010 Brazylia, Mistrzostwo Świata w kumite indywidualnym jako pierwszy Polak. Mistrz świata w konkurencji Fukugo. Tego też nikt przed Danielem nie dokonał. Jak widzimy, z Danielem Iwankiem nie ma żartów. Przed Państwem mistrz świata, aktualny mistrz świata w konkurencji kumite, mistrz świata w konkurencji półkółkowej.